To ja.
Bo coś tam z rolnictwem podobno potrzebujecie.
Mamy wykwalifikowanych rolników gotowych do pracy.
Wytłumaczysz mechanizm?
Ach, klasyka.
O, znowu fajnie. <laughs>
Czyli kojarzysz.
Tak.
Tak.
Witam wszystkich, z tej strony Ulat i zapraszam Was na drugą część nagrań z misji Afganistan 2023. W tym odcinku zajmiemy się tym, jak syn próbował zdobyć pozwolenie na broń i dostać się do Straży Wiejskiej oraz będziemy zajmować się też makami, a dokładniej naszym pierwszym polem w tym roku.
Przemku, chodź, żebyś nie mówił, że cię nie ma na filmach.
O, właśnie to jest Przemek. Przemek mówi, że go na filmach nie ma. To jest Przemek, poznajcie Przemka.
Dostanie swoje 5 minut.
Przemek, pomachaj, pomachaj, pomachaj.
Ale Mariana jeszcze nie ma.
Bułeczką wam pomachał. Marian śpi. Potem nagramy Mariana. Dobra, witamy wszystkich. Jest piękny afgański poranek. Jeszcze jak widać po zadowolonych minach wszystkich bywalców, tak? No, saiko wyjątkowo szczęśliwy, nie? <laughs> Noc była ciężka, w nocy padało. Znaczy...
Trzymaliśmy warty na zmianę.
Tak, mieliśmy warty w łóżkach na zmianę. Raz budził się ten, raz budził się tamten. Ale noc była naprawdę przynajmniej ciężka moim zdaniem. To pierwsza noc, nie wiem, ja słabo spałem dzisiaj, budziłem się kilka razy.
Ja jak zabity.
No ale to już tam mniejsza.
Słyszeliśmy.
Tak, no tak, to w sumie tak. Ja nie jestem pewien, czy nie miało to związku z tym, że ja się budziłem.
Na fotelu, to nie było trudne zasnąć tam.
To dobrze, że ja daleko spałem. Bo dwóch takich to byście nie wytrzymali.
No, tak czy inaczej, dzisiaj plan jest taki, żeby trochę pozwiedzać. Skoro już mamy pojazd, to pojeździmy sobie trochę po Afganistanie, zwiedzimy kawałek kraju, odwiedzimy stolicę, no bo tam nas wczoraj nie było.
Zapłacimy to.
Zwiedzimy wszystkie checkpointy, bo jak znam życie, to po tym, co tam wczoraj chłopaki opowiadali, to co kawałek jakaś kontrola, co kawałek jakaś łapówka, no po prostu jakaś masakra. Ale może im się już znudziło, więc może będzie lepiej. Zobaczymy.
Jak zarobili co swoje.
Raczej bym nie liczył na to, nie? Bo obstawiam, że większość ludzi tym nie płaciła i było <laughs> Aj. <laughs> Więc zobaczymy. Może czegoś ciekawego się dowiem, może jakieś ciekawe zadanko. Szukamy jakiejś wioski, gdzie jedzą psy. Albo jest pies, bo nie do końca zrozumiałem zadanie. <laughs>
Okej. Przemek, ale to ty plotkowałeś.
Cześć, żeby nie z dołu, bo wtedy jest niefortunny kadr podobno.
No właśnie, nie wierzcie plotkom. Dzień dobry, dzień dobry.
Dobra, to taki jest plan. Czyli landek jeszcze ma chwilę odpoczynku, jak my zjemy i będziemy ruszali w teren.
Tutaj taka mała retrospekcja. Dnia poprzedniego syn próbował zdobyć pozwolenie na broń i dostać się do Straży Wiejskiej. Trzeba było odbyć szkolenie, potem zdobyć pozwolenia i tak. To się okazało nie takie łatwe, ale nie spoilerując, zapraszam.
Dobra, siema, z tej strony syn. Dostałem zadanie udać się do UN. Powiedzieć, że chcę się zgłosić do Straży wioski podać hasło. Mam przejść szkolenie. Dostałem od pana prezesa kałacha na plecy, od brata Ulata. I co? No i idę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, co tam się nagra. I czy w ogóle przeżyję. No to też jest dosyć <laughs> znaczące pytanie, znacząca kwestia. I czy tych dwóch kolegów, którzy tam są, mnie nie odstrzelą? Bo miło by było, chociaż dojść do bazy. Salam alejkum, bracia! Od starszego naszej wioski zostałem wysłany do waszej bazy, żeby przejść szkolenie na straż wojskową.
Na broń, pozwolenie na broń.
Bardzo możliwe, powiedział, na mandaty i inne tego typu rzeczy, żeby po prostu pełnić warty i przejść u was najpierw szkolenie. Karabin mam mieć na plecach, nie nabity, w razie czego hasło też dostałem. Mam je podać odpowiednim osobom, które będą pytać.
Jeden spóźnialski na szkolenie.
Salam, przyjaciele.
To już tam mana i hasło do podania.
A może być tak, że będziesz miał na czarno broń, bo musisz bronić wioski już teraz.
No, dosłownie.
A zdobycie pozwolenia jest długim i problematycznym procesem, ale ci tutaj oficerowie policji wiedzą, znają wasz problem i przymkną na pewne rzeczy oko.
Dobrze, ale czy byłaby opcja, żeby moi bracia również dostali nawet tymczasowo takie pozwolenia?
No, nie, Nikt nie dostanie, bo to potrwa co najmniej tydzień.
Zaufani bracia.
Allah Allahowi, ale papier papierami.
Nie, no dobra, może ci się uda szybciej, ale wioski musisz bronić już teraz. Policjanci się zobowiązali, że będziecie mieli broń tu, w Kanis, ale jak przyjdą i się okaże, że ją macie, to przymkną oko na to, że może nie macie pozwolenia aktualnego.
Rozumiem.
Powodzenia.
Dziękuję. Salam, przyjaciele.
Czwarty na szkolenie?
Tak, na szkolenie.
Dobrze. To ja oddaję was pod opiekę pana pułkownika, ja organ nadzorujący tylko popatrzę. Następnie tak jak jest ustalone tam i do nas do tego, nie?
Pierwszy etap, czyli szkolenie z obsługi broni, z zachowania się z bronią przez UNIFA, czyli przez ONZ.
Cele, tarcze. I teraz stańcie w szeregu, nie jeden przed drugim, bo macie różną broń. Masz broń?
Mam na plecach broń.
No to ściągaj ją, no to jak chcesz ćwiczyć, patrz, strzał. Czyli cel jest zamazany delikatnie, a ostre są przy ziemi.
To strzelam.
Proszę zobaczyć. Trafiłem.
Nice.
Okej, rozładowanie broni, wyciągnięcie, to tak wygląda. Jeśli chodzi o broń długą, to mamy troszkę bardziej złożoną obsługę. Już nie mówię o samej manualce broni, bo każda jest inna. Troszeczkę w budowie, jeśli chodzi o karabinek typu AR-15, bo jest to taki rodzaj karabinka. Manipulatory mamy albo z jednej, albo z drugiej. Selektor ognia, zamek przeładowania, zwalniacz
Podstawa jest jedna, tak naprawdę. Dobrze chwycić, zgrać przyrządy. Reszta przyjdzie sama
I wyciągać, jak chcesz kogoś zabić, a nie wcześniej.
i palec.
podczas treningu sama reszta wyjdzie, <laughs> więc myślę, że tak. Teraz tak. Broń swoją udajecie się do namiotów. My na was czekamy pod główną bramą.
Czy jeżeli podstawy mamy oblatane, to teraz możemy spokojnie udać się po zezwolenie na broń, a przynajmniej taki był plan.
Więc proszę ją spakować, a my za chwilę się...
No, dlatego tak jak widzieliście, mieliśmy szkolenie. Szkolenie przeszliśmy teoretyczne. Idę odnieść broń i pod bazą główną po pozwolenie. Pułkownik, szturman bodajże nas tu odesłał. Czterech nas chyba było, ale ja poszedłem w jedną, oni w drugą. A co tu się dzieje, przyjacielu? Co są za strzały, krzyki, siedzicie...
Byliśmy pod atakiem.
Aha. Tam też są wasi ludzie, tak?
No może są, może nie ma, ale wiesz, tutaj zostaliśmy ostrzelani i strzelaliśmy.
No tak.
I do tej tojów strzelają.
O.
Nikogo nie dorwali.
Przeszedłem tam z pułkownikiem chyba i powiedział nam, że po broń do namiotów i że pod bramą główną, żebyśmy się spotkali.
Dobrze.
No to czekajcie.
Podejść tutaj.
Zgłaszam rozpierdolenie szlabanu.
Kto rozpierdolił szlaban?
Przy podnoszeniu szlabanu poleciał do przodu.
Pozostawić, odłożyć na bok, przyłożyć tutaj
PLP połóżcie na ucho.
te potykacze, dwa potykacze dać tutaj i nimi będziemy operować.
No bo
Spokojnie, przyjaciel.
Słuchajcie, mam tutaj jeszcze jednego chłopaka, który ma być przeszkolony, tak? To już jest on już...
O, to oszust jest. Ja mogę wam sprzedać, nie ma żadnych dokumentów od razu.
No, policja pomaga Unifie, ewidentnie. Po zezwolenia trzeba udać się na posterunek, który jest w Bazaraku.
Odejdźcie, chodźcie w tą stronę.
Niestety nie mają transportu, więc trzeba cisnąć z buta.
Cywile do nas, cywile do nas.
Ale po drodze oczywiście trafiają na jednostki ISIS. No niedobrze.
Dobra, spierdalamy, potem jest chuj osób, chodźcie. Dobra. Ręce, ręce w górze cały czas. Przechodźcie, przechodź, przechodź, ja celuję, przechodź, ja celuję.
Ja mam tutaj drugiego, bo to jest innego człowieka.
Dobra, nie żyjecie. Jasne? Nie strzelam do was, nie żyjecie.
No dobra.
Policjanci czy wszyscy?
Policjanci, wy żyjecie.
Okej.
Tyle dobrego, że zaraz przybiegli medycy od ONZ i opatrzyli rannych policjantów.
Weź machnijcie, żeby teraz nas nie odjebali jeszcze. Tam do waszej bazy pobiegli. Przestraszyli się, ilu was jest i zaczęli uciekać.
5, 6.
Policjantów dwóch.
A, już. Dawaj, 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 bo...
No ogólnie dużo się dzieje i nie jest zbyt bezpiecznie, a przecież cały czas chłopaki nie mają ani broni, ani zezwolenia, więc no po prostu muszą być ganiani jak kozy po polu.
O, są i policjanci na drodze.
Ja mam dwie, jedną jego i jedną swoją.
My jako cywile nic, 0, 0.
I kolejna przeszkoda, tym razem posterunek talibów. No ogólnie gorąco.
Tak. Chcę fotografię posterunek, że dbają o bezpieczeństwo. Dobra.
Wiem.
Nie no, to panie dowódco!
To już pytaj niebieski.
A tutaj gazeta tutejsza robi zdjęcia do jutrzejszego artykułu. Takie zdjęcie przyjaźni Unifa i talibie. Brawo.
Dbamy o bezpieczeństwo narodu Wszyscy wspólnie, tak.
A na P też pomaga.
No i wreszcie synowi udało się dotrzeć do Bazaraku, z tym, że jak się później okazało, nie rozwiązało to wszystkich problemów.
Paliwa dolał to i wie. Obrotów nabrał silnik.
Czemu?
Ja mam, to broń.
Biedronka?
No.
Dyby. Chyba w wersji dziecięcej.
Macie czekać chwilę, nie?
Jasne.
Chcesz kolejne zdjęcie dla żony? Już ci załatwię.
Nie,
no chodź, jedno zdjęcie, no patrz. Zmieści się dalej.
Tak.
W tą stronę tutaj, rączki.
Pamiętasz za co, bracie?
Za te kurwy, które
A, głośniej, głośniej krzyk.
Niestety koszty produkcji licencji waszych broni zostały podniesione przez inflację. Poproszę od was o 100 afgani.
O kurwa.
Ja też przy sobie nie mam.
Naprawdę. To nie jest.
O, to nie do ciebie tam?
Daj go tam! Kurwa, paralizatora użyję! Paralizator, szybko!
Pomóc?
Zaraz ogarnę.
Dawaj go, nasmaruj tego, zajedź to żeliwo. Jak się nazywasz?
A to o co się cisnął?
Stanisław Poniatowski.
Stanisławie Poniatowskim, na chuj żeś to robił.
Dyby go zakujcie.
No, popatrzymy na prawdziwego.
Nie ma takiego rozmiaru.
Kajdankami za dyby.
Inny musi zostać zachowany.
Dobra, pan, pan, pan i pan za mną. Tutaj.
Rozumiem.
Wszystko już wiemy.
Za jakąś niedługą, dłuższą chwilę skierujemy się patrolem do waszej wioski z pozwoleniami dla was. Aczkolwiek, żeby to doszło do skutku, musimy pobrać opłatę od starszyzny.
No, czyli grzecznie w wiosce trzeba czekać na zezwolenia, szkoda tylko, że ta policja potem za bardzo nie dotarła. Ale nastał już kolejny dzień, więc my się bierzemy za inną robotę.
Bo coś tam z rolnictwem podobno potrzebujecie.
Mamy wykwalifikowanych rolników, gotowych do pracy.
Mechanizm?
Ach, klasyka.
O, znowu kwanie.
Czyli kojarzysz.
Tak.
Robić.
Tak.
Co metr, żeby zajęło sporą powierzchnię.
Tak.
2 godziny dojrzewają potem.
Komu mamy zgłosić, że posadziliśmy?
I dostajemy zleconko na maczki, bo trzeba je posadzić, upilnować, zebrać cały plan. Tutaj plan był prosty, wykonanie było gorsze. Niestety w okolicy naszej wioski nie za bardzo było miejsce, gdzie można było to bezpiecznie posadzić, bo wszędzie było ONZ, dosłownie wszędzie. W którą stronę byśmy nie poszli, to jakieś 200 metrów od bazy cały czas trafialiśmy na patrole, więc no tutaj ten obszar odpada, trzeba znaleźć inny. Czyli, żeby dostarczyć maki, to trzeba je jakoś schować. Planujemy schować je w landku i pojechać gdzieś dalej, żeby znaleźć miejsce na pole.
Ten, bo trzeba będzie chyba przygotować luk ładunkowy.
No, u nas jest taki nieduży. Taki.
Ten taki dłuższy.
Aha.
To musimy ten, wyciąć kawałek podłużnicy.
O, sam beton.
No. Po prostu masz tępy szpadel.
Jaki właściciel, taki szpadel.
To nie jest szpadel, to jest podpórka. A coś jest w zeszłorocznej naszej wiosce?
I kiedy zasadzone?
Ja myślałem właśnie gdzieś tu.
No
tak, chciałem tylko się upewnić, czy teren tutaj jest.
Tak.
Bo myśmy tutaj byli, nie? W zeszłym roku. I tutaj nikt się kurwa nie będzie kręcił. Tu. Tutaj za tymi drzewami.
Że gdzieś w ruinach
Naprawię to sprzęgło. Ale ręczny trzyma.
No, czy naprawiam?
Będzie żył.
Pali ładnie.
No kurde.
Pali na dotyk.
Przecież to nowy silnik jest. <laughs> No, jedyne 30 lat.
Zaraz będzie paragraf, też się znajdzie.
Chyba że to jest sołtys, to nie wolno.
47.
47?
Tak.
Aha, no tak. Jak to jest sołtys, to nie wolno paragrafu na sołtysa.
To sołtys?
To nie sołtys jest.
Sołtys załatwia.
Ciebie? Nie. Tutaj nie ma sołtysa.
No to bardzo dobrze.
Za to są paragrafy.
Hańba!
Proszę.
Hańba! Hańba!
Kamienowanie potem, najpierw...
Najpierw rzeczy ważniejsze.
A w międzyczasie możemy sobie patrzeć, jak działa straż wiejska. Ma broń, taką czerwoną, niebezpieczną, bo szybka jak czerwona. No i nawet policja musi się tego bać.
Czyste repliki to się kleją. No i takie w piachu paprane.
Przetarte.
Niestety zanim dotarliśmy do naszego celu podróży, to trafiamy na kontrolę. Nie jedną nawet, ale na razie jest pierwsza.
Masz trąbkę?
Mam.
A masz głośnik włączony?
Oni się pozdrawiają.
Gdzie mamy głośnik?
O. A to jest to.
Matko, z bronią do niej podchodzę, ja się boję.
A panowie dokąd się zmierzają? Gdzie jedziecie?
Dokąd zmierzamy?
Na razie jedziemy zwiedzić kraj, to początek scenariusza, to chcielibyśmy zobaczyć, co gdzie jest.
Dziękujemy.
Miłego dnia. Salam.
Salam.
Salam. Dobra, bo my tu trochę postoimy.
Ale oni chcą kontrolować wszystkich.
Nie, bo kurwa nas przetrzepią, tylko byśmy nie chcieli.
Kurde.
No mamy.
Powiedziałeś to siedząc w gnieździe na...
Na głoszenie Koranu.
Dokładnie, o tym mówię. Salam, przyjacielu.
Nie, to jest po prostu obrotnica do szperacza, do nocnego wypasu tych kus. Myśmy się napatrzyli na Australijczyków, oni używają helikopterów, nas nie stać, no to... No kurde, no trzeba sobie jakoś radzić w tym biednym kraju, no do jasnej cholery.
Chyba nie dojedziemy w tym roku.
Coś mi się tak wydaje, że nie damy rady zwiedzić terenu w ogóle.
Co oni zamulają, naprawdę.
Podwiń tutaj Suchmanę, kurde, dookoła się pokaż.
Sajko, tam się nie ekscytuj, bo nas zamkną.
Nie podniecaj się. To nie gra wstępna.
Kontrola ANA była dość dokładna i niestety znaleźli to, czego nie powinni znaleźć. Z tym, że no cóż, czasami trzeba po prostu rżnąć głupa i udawać, że nic się nie wie.
Zatrzymać tego tam rowerzystę!
Dobry obywatel z naszej wioski.
Proszę wszyscy przejść na tą stronę.
A to jest mój paszport. Mam wszystkie dokumenty, jakie możliwe.
To odgejmowo. Co to jest?
Samochód.
Co to za pakunek pod pojazdem?
Foliowy.
Nie przejedziemy. Proszę wszyscy przejść na tę stronę.
No to już trzeci raz.
Wyprzedźcie tutaj wszyscy, ale kierowca przejdź tam. No po prostu jak sterowanie w Simsach.
Ja mówię, może od razu niech przestawi auto, to za chwilę to zrobi.
Żółta torba, możesz się udać.
Cześć, żółta torba. A, dobra.
To jest musztardowa.
<laughs>
Ale to ten, nie zostawiajmy Sajka samego.
Nie no, przepuszczają nas przez checkpoint. Nie wiem, czy można się teraz cofnąć, nie?
Można.
Ale co z Sajkiem został?
Następna osoba może się udać za kolegami.
Może czy musi?
Może.
Może. Czyli może wrócić.
Okej. Nie, nie może wrócić. Kolega w czerwonym albo innym magicznym kolorze.
<laughs>
Następny z czerwonym.
Brawo!
Tak, bo w wiosce była debata, czy to jest czerwony, burgund, czy... Nie pamiętam już nawet nazwy tych kolorów. Nas przepuścili, więc idziemy grzecznie tam, gdzie nam kazali, a saiko tam został. No kurczę, no nic za bardzo nie możemy z tym zrobić, ale zobaczymy, jak rozwinie się sytuacja.
A już nie ma nocy!
Teraz nie spał, bo żeśmy nie żarli, to odsypia.
Jeden jest ojciec, Allah
<laughs>
Jeden jest ojciec, prawda?
Tak. Nie no, jeszcze Paulus, to dwóch.
Ile nas to kosztowało?
Ostatecznie auto i saiko też zostali przepuszczeni i chyba dlatego, że po prostu nie wiedzieli, co mają z tym fantem zrobić.
Nie, nic. Więc jedziemy dalej.
Stało się jakiś kit.
Nie, nawet nie pytali.
Pytali. Powiedziałem, że nie wiem, paczka foliowa, jaka, a co to samo?
No to skoro przez checkpoint udało się przejść, dotarliśmy w okolice miejsca, gdzie chcemy rozpocząć uprawę, więc szukamy miejsca, gdzie faktycznie będzie bezpiecznie, w jakimś odludnym miejscu, żeby nikt nam tych maczków nie zajumał. No i czas rozpocząć uprawę. Wraz z Przemkiem udaliśmy się na skraj mapy, aby rozpocząć uprawę, nagrać informacje dla orgów, żeby też mieli potwierdzenie, że to wszystko zostało zasiane i czekamy sobie spokojnie na rozwój sytuacji.
Tak. Wykwalifikowani rolnicy sadzą swoje pierwsze pole maku w tym roku. Wygląda pięknie, ale to obrodzi. Ło, panie. Już widzę ten hasz. Hasz.
Wracaliśmy do auta i niestety zauważamy drona, raczej usłyszeliśmy drona, który lata gdzieś nam nad głowami. Chwała Bogu, nie jesteśmy przy polu, więc prawdopodobnie nikt go nie zauważy, no ale my też w miarę możliwości skrycie chowamy się w lesie, bo w ogóle nas nie widać.
No to wiesz, ukrycie. Ale chyba nie wylatuje zza drzew, wiesz? Widzisz go?
W końcu dotarliśmy do auta, ale okazuje się, że też dotarło do niego ISIS i rozpoczyna przeszukanie oraz ewentualną grabież naszych dóbr.
Piękny nóż, brak. Sam raz przyda się do walki o lepszą przyszłość.
Może wystarczy ci żelek?
Weź, bo jeszcze za próbę przekupstwa ci odwalę.
I ISIS za próbę przekupstwa właśnie przetrzepie mi portfel.
Tyle dobrze, że połasili się na żelki i nikt nie przetrzepał nam skarbonek, więc kasę dalej posiadamy.
Bandaż, kamizelka w razie czego i woda.
I woda.
Ja mam worek na śmieci. Żeleczka.
Nie zatruty. Głosujecie, wiecie na kogo.
Żeleczka.
A możesz dać, bo nie chcę ci tam wkładać rękawicy brudnej. Bogi zapłać, dziękuję.
Smacznego.
Szukamy, jak masz kontakt.
Ktoś stracił kasę?
Nie.
Dobrze.
I na dzisiaj to już wszystko. Kolejna część wkrótce, a na tą chwilę dziękuję wszystkim za oglądanie, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia ponownie.